Oprawka pomiarowa do diagnostyki siły zaciągu narzędzia we wrzecionie. Występuje w dwóch rozmiarach B T czterdzieści oraz B T pięćdziesiąt. Jest to proste narzędzie diagnostyki do mierzenia parametru siły, z jaką narzędzie zaciągane jest w stożek mocujący wrzeciona. Mogą być one używane między innymi przez działy U R w celu określenia stanu zaciągacza wrzeciona lub w celu okresowej weryfikacji, w jakim ten stan zaciągacza się znajduje. Oprawkę wkładamy ręcznie we wrzeciono, przytrzymując, aby nie wysunęła się. Używając przycisku ręcznego otwarcia zamknięcia wrzeciona, montujemy oprawkę we wrzecionie, tak jak normalne narzędzie. Z manometru odczytujemy wynik i przeliczając według wzoru otrzymujemy siłę zaciągu. W tym przypadku siła to dziewięć kilonewtonów. Zaciągacze lub grzybki montażowe są wymienne. Gwinty i rozmiary są typowe dla standardowych narzędzi używanych w maszynach. Prawidłowe wartości siły zaciągu są zależne od konstrukcji wrzeciona i danego typu producenta maszyny. Jednak poniżej czterech kilonewtonów zazwyczaj jest to już za mało. Tak wygląda działanie systemu zaciągającego narzędzie do stożka wrzeciona. A tak wygląda pręt zaciągu, tak zwany drawbar. Składa się z pakietu sprężyn talerzowych. Wymieniając sprężyny talerzowe możemy zwiększyć siłę zaciągu do fabrycznych wartości.